Za biurkiem stoi jeden z członków zagubionych. Jej oczy są zimne, patrzy na niego tak, jakby widziała wszystkie jego fasady. On czuje się prawie nagi. Chciałeś, żebym opowiedziała ci o bogach, z którymi kiedyś wędrowaliśmy? Teraz jest niepewny. Prawie żałuje swojej decyzji. Nie wie dlaczego, ale jest coś w jej wyrazie twarzy, jakiś głęboki smutek, którego nie potrafi pojąć. Tak. W końcu odpowiada, co stanowi krótką przerwę w ciszy, która teraz trwa. Wtedy ona zaczęła mówić. Tysiące lat temu, na długo przed tym, jak wasza organizacja postawiła stopę w tym miejscu, wszystko wyglądało zupełnie inaczej. Nie było żółtych tapet, nie było opuszczonych miast, nie było oznak ludzkiego życia, które teraz mieszka powyżej. Zatrzymuje się na chwilę, sprawdzając jego reakcję. Czy to cię zaskoczyło? Czy myślałeś, że to miejsce było pełne pustych pomieszczeń i parków przemysłowych jeszcze przed wynalezieniem koła? Nie. Wtedy rządziła natura. Być może dlatego, że na powierzchni człowiek wciąż znał swoje miejsce. Wśród drzew, wody i ziemi żyli bogowie. Często nas odwiedzali. Na początku przypominali zwierzęta, ale mimo to roztaczali wokół siebie aurę szacunku. Składaliśmy im ofiary. Na początku niewielkie, może tylko talerz jagód, ale szybko zdaliśmy sobie sprawę, że w miarę jak nasze ofiary stawały się coraz bardziej ekstrawaganckie, oni robili coraz więcej, aby nagiąć naturę na naszą korzyść. Zwiększali plony, leczyli choroby. To był raj. Z biegiem czasu bogowie zaczęli się zmieniać. Zaczęli wyglądać coraz bardziej jak ludzie, a wraz z tą zmianą przynieśli nowy dar – wiedzę. Nauczyli nas ścieżek, na których budujemy drogi. Nauczyli nas, jak okiełznać kamień, z którego wznosimy wysokie wieże ku ich czci, sięgające jak gałązki do nieba. To był początek nowej ery. Z tą nową wiedzą wszystkie nasze ambicje szybko rosły. Najbardziej ambitnym królem był Szaro. Zobaczył, że jego lud umiera i udał się do Kajana, który wcześniej czuwał nad nim. Kajanie, o wielki, proszę cię tylko o jedną rzecz. Może to być trudne, ale ufam, że możesz mi to zapewnić. Proszę o nieśmiertelność. Ale Kajan odmówił. Jego błaganie przerodziło się w groźbę, ale ona stała spokojnie. Bez słowa odwróciła się i przeszła z powrotem do lasu. Poprzysiągł, że się zemści. Znałem Kajan na tyle, na ile można znać Boga. Mieszkałem w jej świątyni od najmłodszych lat. Pielęgnowałem kwiaty, przygotowywałem jej ofiary. Nigdy z nią nie rozmawiałam, a jednak była dla mnie niemal jak matka. Kiedy Szaro ogłosił, że zapoluje na Kajen, błagałam go, ale on był zdecydowany.
W świątyni zastawiono pułapkę. Szaro kazał nam przygotować wspaniałą ucztę, aby wywabić Cayenne. Pracowaliśmy dzień i noc, a nasz wstyd wsiąknął w jedzenie. Zakwaszaliśmy je. W końcu wszystko było gotowe. W świątyni panowała cisza, gdy przybyła Cayenne. Kiedy podniosła miskę do ust, próbowałem ją zawołać, ale moje krzyki zostały stłumione. Wiedziałem, co mnie czeka i nie mogłem zrobić nic innego, jak tylko odwrócić wzrok. Zatrzymała się, zamknęła oczy i zamilczała przez dłuższą chwilę. Nie potrafię opisać tego dźwięku. Udręki i bólu. Zdrada. Trwało to tak bardzo długo, a kiedy w końcu spojrzałem za siebie, na ziemi leżał tylko ranny wilk. Jej struny głosowe były świeżo przecięte. Błagała tylko oczami. Czy zastanawiałeś się kiedyś, jak zabić Boga? Odpowiedź brzmi żelazem. Nie wiem, skąd Szaro to wiedział, ale zadziałało, a Kajan odszedł. Szaro jednak spełnił swoje życzenie, być może jako ostatni prezent, a może jako karę w przebraniu. Po śmierci Cayenne nikt w wiosce już nie umarł, ale raj przestał istnieć. Kwiaty zwiędły, plony uschły, zaczęliśmy głodować. Nasze ciała stawały się coraz słabsze, ale nie umieraliśmy. W agonii głodu wytrwaliśmy. Udało nam się przeżyć, ale nigdy więcej nie zobaczyliśmy bogów. To było tak, jakby wszyscy po prostu zniknęli. Wkrótce potem zaczęło się zepsucie. Nowe twory z powierzchni zalały świat. Budynki ze stali, okręty wojenne. Nie dominowała już natura. Zatrzymuje się w tym miejscu, jakby próbując dociec, co jest kolejnym elementem opowieści. Wraca myślami do tamtego czasu i wtedy przypomina sobie oczy Cayenne. W jej pamięci szok w oczach powoli zmienia się w smutek. Rozczarowanie, akceptację, cięcie. Wspomnienia przez długi czas wypełniały jej głowę, aż w końcu po prostu odwraca się, ażeby odejść. On woła ją, ale ona nie odpowiada. Patrzy na swoje biurko, na którym upuściła mały drobiazg. Żelazny grot strzały, wciąż czerwony od zaschniętej krwi. Podnosi go. Czuje ciężar jego historii. W tym momencie odczuwa wielki ból, ale nie płacze. Zaciska mocno dłoń, a ostre krawędzie wciąż tną mu skórę i wychodzi w noc.
Hej, z tej strony Vladi. Cieszę się, że zostałaś lub zostałeś do końca kolejnego odcinka. Jeżeli film się spodobał, zostaw łapkę i suba. Dla Ciebie to niewiele, a mi pomoże to w rozwoju kanału i w dotarciu do szerszej publiki. Z góry dziękuję i do usłyszenia w kolejnym odcinku.